Un, dos, tres, cuatro.
Hej, tu Ania z Jungle Boogie. W dzisiejszym leksykonie roślinnym chciałam Wam opowiedzieć o pielęgnacji i uprawie tej przepięknej begonii. To jest begonia maculata. Jak wszystkie begonie, czyli po polsku ukośnice, jest to roślina, której liście są niesymetryczne, są ścięte z jednej strony, skośne, stąd właśnie ta polska nazwa. No i w przypadku akurat tej begonii liście są od góry, od wierzchu zgniło zielone, z bardzo pięknymi kropkami, które są duże, śliczne, takie pin-upowe, słodkie, z jakimiś, nie wiem, no, no naprawdę słodziutkie, takie bardzo, bardzo, bardzo kobiece. A od spodu tutaj jest takie, taka strażacka czerwień, takie bordo i naprawdę wybarwienie tej rośliny jest, jest piękne. Ona teraz już jest taka dosyć znana, ale jeszcze jakiś czas temu, parę lat temu, kiedy dopiero gdzieś tam się pojawiała w sprzedaży, została naprawdę gwiazdą Instagrama. Była na każdym koncie roślinnym, zrobiono jej setki i tysiące zdjęć i gdzieś tam na początku tego roślinnego boomu była gwiazdą. Dlatego też o niej przypominam, bo przecież to nie znaczy, że zbrzydła od tego czasu, tak? Więc nie zapominajmy o niej, bo jest naprawdę piękna. Może być jak najbardziej taką rośliną solistką, gdzie ją wyeksponujecie w jakiejś pięknej osłonce na stojaku i będzie taką, wiecie, tą jedyną, bo naprawdę zwraca uwagę, przyciąga wzrok. To nie jest taka roślina, która e, tworzy zielone tło, zieloną ścianę, tylko to jest raczej właśnie solistka z uwagi na tą swoją piękną urodę. E, I teraz tak, jeżeli chodzi o jej e, pielęgnację. Begonie lubią jasne stanowisko. To nie powinno być stanowisko takie strasznie nasłonecznione, że będzie w nią walić słońce prosto przez szybę. To powinno być światło rozproszone, ale powinno być go sporo. W ciemnym miejscu begonie mają tendencję do tego, że gdzieś tam no, wolniej fotosyntetyzują, więc ziemia często kiśnie, zbyt długo trzyma wilgoć, liście robią się karłowate, małe, no i całość jakby czasami jakieś tam choroby gnilne się włączają, więc to stanowisko powinno być jasne. To jest szalenie ważne. I druga bardzo, bardzo ważna rzecz w przypadku begonii, one muszą mieć wilgotne powietrze. Jeżeli mieszkacie w mieszkaniu, gdzie jest wilgotność powietrza czterdzieści procent, to begonie bardzo szybko, wszystkie, nie tylko ta, dostaną um, takich brązowych, chrupiących obwódek. Po prostu liście będą suche, tak jak czasami mamy suche włosy, suche paznokcie, suchą skórę, tak samo begonia będzie mieć suche, chrupiące liście i potem stopniowo zacznie je gubić i się ogołacać. Więc na to bardzo uważajcie, jeżeli macie bardzo sucho, a chcecie mieć begonię, no to trzeba sobie się zaopatrzyć w nawilżacz powietrza, który gdzieś tam w pobliżu będzie chodził, ale uwaga, on nie powinien pracować bezpośrednio na begonie, żeby nie moczyć jej liści, bo begonie bardzo nie lubią moczenia liści. To wynika z tego, że one mają w łodyżkach liściowych i w samym liściu bardzo dużo wody. Podobnie jest też na przykład u niektórych peperomi i w związku z tym takie rośliny mają bardzo dużą tendencję do gnicia. Dlatego też najlepiej podlewać begonie, już przechodzimy do kolejnego punktu, od dołu, poprzez zanurzenie w misce z wodą, po to, żeby bryła korzeniowa się napoiła, żeby korzenie dostały pić, żeby było tam wilgotno, a żeby nie lać liści i też yy, łodyżek, bo łodyżki też potrafią u begonii zgnić. One się robią po prostu takie miękkie, klejące, śmierdzące i najzwyczajniej w świecie odpadają, tak? Także na to bardzo uważajcie. A one mają bardzo gęsty pokrój, więc tutaj jest niezmiernie ciężko podlać je od góry przez to, że tu jest tak gęsto, tak? Stąd właśnie to podlewanie od dołu. Jeżeli chodzi o podłoże, podłoże do begonii powinno być takie troszkę suche i przepuszczalne, tak? Także może to być ziemia uniwersalna, ale trzeba ją rozluźnić perlitem, można też troszeczkę piasku domieszać, żeby woda nie utrzymywała się zbyt długo w obrębie korzeni, tylko żeby tak sobie mogła swobodnie przepływać, żeby tam też było sporo powietrza w tej ziemi. Natomiast podlewamy je wtedy, kiedy ziemia przeschnie, na całej głębokości, porządnie, więc sprawdzamy palcem albo możemy wyjąć ostrożnie z doniczki, albo używamy higrometru i wtedy podlewamy, gdy jest wskazanie trzy. Ok. Generalnie ta begonia ma taki pokrój krzaczasty. Może tego teraz jeszcze nie widać, bo to jest młoda roślinka. Jest tutaj <laughs> bardzo dużo sadzonek, ona jest naprawdę gęsta. Czasami się trafiają w handlu takie, że są dwa pędy tylko. Tutaj jest tych pędów naciapane naprawdę dużo i one będą się coraz bardziej wydłużać. To będą po prostu naprawdę, ona potrafi do, do takiej wysokości dorosnąć. Możecie co jakiś czas begonię przycinać. Jeżeli te, nie, nie wszystkie, bo nie wszystkie rosną tak samo, ale ta ma ewidentnie taki krzaczasty pokrój, więc ona będzie naprawdę rosła i spokojnie można pędy skracać i jeśli zaczną Wam przeszkadzać, nie mieścić się, jeśli coś tam się od dołu ogołoci, przerzedzi, albo jeżeli chcecie ją jeszcze bardziej zagęścić, bo w momencie, kiedy ją obetniecie, To z, z tych węz-, z węzłów, czyli tam, gdzie odchodzą kolejne łodyżki liściowe od pędu, zaczną z tych kątów wyrastać nowe pędy, więc ona będzie dużo gęstsza i begonie naprawdę się fantastycznie zagęszczają. Także nawet bym Wam sugerowała co jakiś czas, najlepiej na wiosnę, ją przycinać, żeby ona się jeszcze bardziej rozkrzewiała. Wtedy naprawdę możecie mieć taki piękny, makulatowy krzak i wygląda to bardzo dobrze. I jeśli chodzi o problemy, trzeba sprawdzać ją pod kątem obecności wciornastków, przędziorków i wełnowców, tak? Nie jest bardzo podatna, ale latem patrzcie, czy gdzieś tam nic się nie zalęgło. Żeby ją rozmnożyć, chyba najłatwiej jest to zrobić przez sadzonkę pędową, czyli jak możecie to połączyć właśnie z tym podcinaniem. Powiedzmy, przychodzi wiosna, jest już piękny sezon, podcinacie ją trochę, żeby ona się zagęściła od góry, a to, co wytniecie, możecie wsadzić albo do wilgotnego włókna kokosowego, albo do sfagnum, albo do wody z domieszką węgla i sobie bardzo łatwo takie sadzonki ukorzenić. Oczywiście begonie można też ukorzenić przez sadzonki liściowe, e, można też przez podział bryły korzeniowej. Tutaj macie kilka opcji do wyboru, w zależności od tego, jak Wam wygodniej, jak wolicie. E, no i chyba Wam wszystko powiedziałam. Z chorób, no to właśnie najbardziej jest podatna na to gnicie, które najczęściej jest związane z nadmierną podażą wody albo z tym, że jej nie przesadzicie, że zostawicie ją w tym podłożu produkcyjnym, które się dla begonii absolutnie nie nadaje, więc koniecznie ją przesadźcie i właśnie nie przesadzajcie z wodą, nie lejcie od góry, nie lejcie po liściach i po łodyżkach i myślę, że wtedy nie będzie problemu, o ile zapewnicie jej wilgotność powietrza. Polecam, jest prześliczna.